Witam Państwa bardzo serdecznie. Temat Radymno nad Sanem, Krzywcza nad Sanem. Zresztą w adresie zawsze podkreśla się, że właśnie Krzywcza nad Sanem, ukochana rzeka, można powiedzieć, Jana Zachariasiewicza. Ale czym jest ta Krzywcza i gdzie się znajduje? Krzywcza jest miejscowością, która znajduje się między Przemyślem a Dynowem na Pogórzu Dynowskim. Jest to bardzo stara miejscowość, gdyż najstarsze wykopaliska dotyczą czasów jakieś 5000 lat przed Chrystusem. Ten młotek znalazł mój ojciec niedaleko centrum miejscowości. Krzywcza istniała już przed 1397 roku jako osada w widłach Sanu, która w 1397 roku została lokowana jako miasteczko. Gdzieś przed tym rokiem Jan i Szymon Dziersławowie otrzymali taki kawałeczek ziemi od Przemyśla do Krzywczy i ten teren zagospodarowali. Ponieważ wieś już istniała, żeby rozwijać, powstało miasteczko. Krzywcza była po kolei własnością wielkich rodów: Dziersławów, Krzywieckich, Orzechowskich, Krasickich, Poznańskich, Pawlikowskich, Starzeńskich. I w 1872 roku nabywa Krzywczę Bolesław Jocz. Bolesław Jocz, powstaniec styczniowy, który poddany represjom musiał opuścić swój majątek. Urodził się w Korcu na Podolu, tam miał swój majątek. W tym samym roku żeni się z Wiktorią Zacharasiewicz, siostrą stryjeczną Jana Zachariasiewicza. Tutaj mamy na zdjęciu właśnie przedstawioną rodzinę Joczów, być może także różnych rezydentów, którzy w tym czasie w dworach sobie rezydowali. Wiktoria to jest chyba ta na środku, także dokładne rozeznanie tych postaci jest trudne w chwili obecnej. Wiktoria Zachariasiewicz. Najprawdopodobniej jej ojcem był brat Aleksandra Zachariasiewicza, ale wielokrotnie istnieją wzmianki, że Zachariasiewicz jedzie do swojej siostry do Krzywczy, albo do swojego braterstwa do Krzywczy, albo jeszcze w jakimś takim sensie bardzo bliskim. Natomiast tak można powiedzieć do końca na 100% u Zachariasiewicza nic nie jest.
Tak jak przed chwilą w referacie usłyszeliśmy, że rok 1872 to Zachariasiewicz pisze listy z Radymna. Trudno powiedzieć, kiedy ulubił sobie przyjeżdżać do Krzywczy, natomiast pierwszy taka wzmianka, i to dosyć długa wzmianka, jest z roku 1882. Jest to pamiętnik Zofii z Gostkowskiej-Moraczewskiej, późniejszej żony Jędrzeja Moraczewskiego, pierwszej posłanki na Sejm przedwojennej Rzeczpospolitej. I Zofia Moraczewska pisze ten pamiętnik od 4 do 30 sierpnia i przedstawia wiele wątków z życia pisarza. Oczywiście najważniejszym jest to, że Zachariasiewicz już mieszka tam kilka miesięcy, więc w Krzywczy Zachariasiewicz bywał być może wcześniej, być może kiedyś odnajdę jakieś inne informacje na temat, od którego roku tak bardzo związał się z Krzywczą. Z tego pamiętnika, oprócz tego, że jest opis, w jakim pokoju pracował Zachariasiewicz, jest to duży pokój zwany kancelarią o trzech oknach, z których jedno wychodzi na front, dwa z boku, na werandę zupełnie zarośniętą winą i dużą rośliną wijącą, gdzie sam od razu zasiadł przy stoliku. Zachariasiewicz z młodą dziewczyną nawiązuje się między nimi taki mały romansik, który no, podczas wyjazdu, można powiedzieć, gaśnie. Ale podczas właśnie tego pobytu Zofii Gostkowskiej w Krzywczy istnieje taka wzmianka, że właśnie Wiktoria Zachariasiewicz wyjechała do Radymna. Być może zarządzała jego majątkiem, gdyż jego dom tutaj w Radymnie spalił się dopiero w 1889 roku, a no sam Zachariasiewicz no nie miał głowy właśnie do takich spraw czysto życiowych. Więc w Krzywczy miał wygodę, wszystko mu podano, wszystkie sprawy bytowe, natomiast no właśnie takie sprawy czysto materialne go za bardzo nie interesowały. Coś mi tutaj przeskoczyło, jeden slajd za dużo.
I następna wzmianka z Kuriera Lwowskiego. Tutaj już takich wiele historyjek o fatum Zachariasiewicza było podane i tutaj też właśnie Gazeta Lwowska też taką sensacyjną rzecz podaje. Ulubionego powieściopisarza naszego Zachariasiewicza widocznie od kilku lat ściga fatum, ilokroć wyruszy z Krakowa albo w domowe zacisze wiejskie szukać sielanki. Jednego roku poniosły go pod Radymnem konie i omal nie został zabity. Następnego doznał pożaru stodoły swej z całą krescencją. Zeszłego roku zawitał do braterstwa doktora Joczów w miasteczku ich własnym Krzywcza nad Sanem i właśnie w tym czasie był świadkiem pożaru u nich. To był rok 1884. Tego roku zabawiwszy krótko na wsi w Gwoźdźcu, uprzejmie podejmowany w kołomyjskich stronach przez hrabiów Dziaduszyckich, zatęsknił znowu za Krzywczą i pierwsze wiadomości z jego pobytu u siostry, mamy. No tutaj też jest takie troszeczkę niedokładność w słowach karty korespondencyjnej soboty 6 po południu. W tej chwili pali się Krzywcza na dwóch krańcach, palą się gumna, stajnie, spichlerz dworski, gumna plebańskiej i plebanii łacińskiej, dwór zagrożony, ale jest nadzieja, że ocali się go. Przestrzeń zbyt wielka, wiatru nie ma. Było radymskie Tusculum, jest i krzywieckie Tusculum. W 1885 roku właśnie w gazecie Chwila taką wzmiankę znalazłem. Zachariasiewicz, będąc krzywieckim Tusculum, napisał trzy powieści: Słomiany człowiek, Nieboszczyk z fatem i trzecią niewymienioną z tytułu, który będą drukowane w gazecie Kronice Rodzinnej. A więc była wena, ta krótka notatka rzuca światło, ile Krzywcza znaczyła dla pisarza i jak była odbierana przez ówczesne media. A te ówczesne media bardzo śledziły każdy krok Zachariasiewicza, gdzie jest, co robi, czym się zajmuje, więc było dosyć dużo informacji. Ale tak jak powiedziałem, no w Krzywczy pisał. Mamy tutaj posłowie do trzeciego wydania Świętego Jura, trzecie wydanie. Trzecie wydanie, proszę Państwa. To nie są przelewki, to nie są dzisiejsze czasy. Trzecie wydanie w tamtym okresie naprawdę jest wielka, wielka popularność. I proszę bardzo, posłowie do trzeciego wydania napisane w Krzywczy we wrześniu 1884 roku, nadmieniono oczywiście, że nad Sanem. Co ciekawe, ta książka znajduje się w Krzywczy u jednego z jego mieszkańców.
Upominek dla Elizy Orzeszkowej. Zachariasiewicz naprawdę bardzo sprawnie poruszał się w tym świecie literackim, znał wszystkich ważniejszych pisarzy, autorów, przyjaźnił się z nimi, a także, tak jak tutaj, no, napisał dla Elizy Orzeszkowej, no mamy w tym roku czytanie nad Niemną, taki upominek Fantazja Wschodnia, to upominek właśnie dedykowany Elizie Orzeszkowej, wydany w 1890 roku, oczywiście napisany w Krzywczy. Kurier Warszawski z 1810 roku podaje taką informację, że po dłuższym pobycie w Krzywczy nad Sanem Jan Zachariasiewicz wyjeżdża w końcu bieżącego miesiąca do Krakowa i na dłuższy czas na zachód. No, Zachariasiewicz oczywiście po takim okresie lwowskim, o którym już była mowa, później bardzo dużo podróżował, rzadko gdzie to miejsce jego było, można powiedzieć, takim stałym. Jeździł po znajomych, tak jak tutaj było powiedziane, u Estreichera, u Faleńskich, u Pawlikowskich, u Dziaduszyckich, gdzieś w Zakopanem, gdzieś na inne właśnie tereny takie rekreacyjne, jakbyśmy powiedzieli. I proszę Państwa, honorowy obywatel Radymna. No, prawdopodobnie pierwszy honorowy obywatel Radymna. 18 stycznia 1986 roku, no nie w Radymnie, tylko w Krzywieckim Dworze, do Zachariasiewicza przyjeżdża delegacja Rady Miejskiej Radymna i nadaje mu honorowe obywatelstwo. Tak jak tutaj czytamy, 9 maja bieżącego miesiąca do Zachariasiewicza goszczącego swoich krewnych w Krzywczy nad Sanem przybywa deputacja Rady Miejskiej z Radymna dla wręczenia mu ku uczczeniu jego jubileuszu literackiego dyplomu na obywatelstwo honorowe pominianego miasta. Dyplom stanowi duża księga, w czerwono aksami doprawiona, w narożach złotych, emajlowanych z monogramem jubilata na tarczy złotem umieszczonej na środku okładki. Pismo wewnątrz arcydzieło sztuki kaligraficznej brzmi w te słowa. Czcigodny Panie, deputacja miasta Radymna pragnie uczcić znamienite zasługi Twe około dobra powszechnego, oddać hołd świetnemu pisarzowi, który utworami swymi nie tylko kształci umysł swoich ziomków, ale podnosi serca, napełnia je umiłowaniem wszystkiego, co dobre, wzniosłe i szlachetne.
Postanawia jednomyślną uchwałą dnia 13 czerwca 1895 roku obdarzyć się tym, co ma najlepszego i zamianowała cię obywatelem honorowym rodzinnego twojego miasta w myśl tej uchwały ku czci twojej, a ku zaszczytowi miasta Radymna wystawia niniejszy akt opatrzony podpisami jej zastępców. Burmistrz, zastępca, rada. Ale tak jak tutaj było powiedziane, Zachariasiewicz jest w centrum uwagi. Z listów Karela Oistrachera do Felicjana Felińskiego, to jest rok już 1902. Piszesz mi o Zacharze, otóż istnieje, istotnie miał swoją Beatrice na południu i jej dedykował krótką nowelę. Inna go odprowadziła do Krakowa, tu od tygodnia odpoczywa u Ponikowskiego i wkrótce jedzie na wieś do Joczów na zimowe leże. To też odzwierciedla charakter Zachariasiewicza. Ale Krzywcza w początku XX wieku była miasteczkiem. W miasteczku istniał telegraf, więc depesza gratulacyjna dla Marii Konopnickiej, wysłana właśnie z Krzywczy, brzmi: Krzywcza nad Sanem, poetce niedoli i pracy na zagonie ojczystym hołd i życzenia zesyła Jan Zachariasiewicz. Perypetie zdrowotne Zachariasiewicza to w początku właśnie w 1903 roku najpierw złamał chyba rękę, znaczy najpierw nogę złamał w Warszawie, a później rękę w Cerkiewnicy, ale mimo że już wiek był dosyć zaawansowany, wyzdrowiał i można powiedzieć do zdrowia wrócił i wyjechał na święta, gdzie do Galicji w Krzywczy nad Sanem.
Pozostaje nam 5 minut.
Sponsor krzywieckiej szkoły. Już w roku gdzieś 1903 Zachariasiewicz pewnie jeszcze czasowo wyjeżdża, ale mieszkał w miarę na stałe w Krzywczy już i za honorarium za przedruk powieści Orion i Chryzantema. Tutaj też jest błąd na Wikipedii, bo tam jest napisane, że to jedna z ostatnich jego powieści, ta powieść była wydana w 1995 roku, natomiast przedruk był gdzieś właśnie w 1003 roku i za ten przedruk Honorarium przeznaczył na szkołę, gdzie poddano szkołę remontowi, wymieniono dach na blaszany oraz kupiono pomocy naukowe. Sam Zachariasiewicz był zapraszany do szkoły na występy artystyczne i żywił się powszechnym szacunkiem. Ostatnie lata. Ostatnie lata to właśnie zamieszkiwanie na stałe w Krzywczy. Mieszkał w jednych z tych bocznych flank. Całość to była oranżeria. Być może zgromadzone były tam znaczne jego zasoby i pamiątki. Mieszkał w tej flance albo w drugiej. Tutaj widzimy tę oranżerię już w roku 1918. Krzywcza była zajęta przez Rosjan i Rosjanie zniszczyli ten budynek. Później on został budowany w trochę innej już formie. I Echo Przemyskie właśnie X wieku. W 1906 roku umiera Zachariasiewicz. Tutaj jeszcze można tylko powiedzieć, że w tych ostatnich dniach już nie kładł się do łóżka, tylko służący znalazł go już martwego w fotelu o 4 nad ranem, tak jak tutaj jest napisane, dnia 6 maja. I jeszcze taka data związana z datą pogrzebu. W wielu gazetach pisze się, że pogrzeb odbył się 10, natomiast dla mnie jest jasne, że jak Echo ukazało się 10, a tutaj pisze pogrzeb odbył się wczoraj, czyli na pewno 9 odbył się pogrzeb. Utrzymywano w tym czasie tą zasadę 3 dni po śmierci. No i pogrzeb Zachariasiewicza, który był największą taką uroczystością, jaka do dnia dzisiejszego się wydarzyła. Wtedy jeszcze cerkwi murowanej nie była, była cerkiew drewniana, odbyły się tam uroczystości pogrzebowe, modlitwy z udziałem księdza grecko-katolickiego Grzegorza Padocha oraz księdza Andrzeja Soleckiego. To nie Władysław Solecki, tylko jeszcze wcześniejszy Andrzej Solecki. Pogrzeb, ceremonia pogrzebowa bardzo, z udziałem bardzo wielu ludzi, z duchowieństwem, z obu obrządków, z chórem alumnów, więc naprawdę pogrzeb był Wielką taką także manifestacją niepodległości, bo pamiętajmy o tym, że to są czasy zaborów. I tutaj deputacja powiatowa była złożona z marszałka powiatowego Czajkowskiego, wicemarszałka księcia Sapiehy, delegat Lwowskiego Związku Nauk Literackiego, dr Jan Pawlikowski, delegat Krakowskiego Koła Literackiego, dr Władysław Protschke, współredaktor Nowej Reformy, pani Mieczysława Pawlikowska i panna Jastrajchówna. Nad grobem przemówił burmistrz Radymna Popkiewicz, a śpiewał chór alumnów Rusiński. Zwłoki złożono w grobowcu rodzinnym państwa Joczów, u których świętej pamięci Zachariasiewicz spędził ostatnie lata. No i jeszcze właśnie jedna zagadka rozwikłana przeze mnie. Został właśnie pochowany w tym grobowcu państwa Joczów, natomiast grobowiec ma 4 miejsca, tak jak mi opowiadał mój ojciec, bo sam tam wkładał dziedziców, także znał ten grobowiec i w momencie, gdy Emanuel Bocheński czuł, że już zbliża się do końca, więc tą trumnę prawdopodobnie, no, z dużym prawdopodobieństwem wyjęto na zewnątrz, pochowano w grobie ziemnym i ustawiono właśnie taki grobowiec. Na tym, proszę Państwa, zakończę, ale jeszcze mam takie dwie sprawy. Z okazji 200. rocznicy urodzin Zachariasiewicza mój portal, czyli ten, który prowadzę samodzielnie z kolegą Rafałem, ogłosiliśmy rok Zachariasiewicza i od 1 stycznia publikuję dosyć regularnie różne informacje o Janie Zachariasiewiczu. Wydałem także tego, czego Zachariasiewicz nie wydał, czyli swojej poezji. Wiersze zebrane w formie e-booka są dostępne na mojej stronie. Jest 159 wierszy, chyba największy zbiór, jaki można było sobie dalej poszukuję, ale tyle znalazłem. I drugą taką pamiątką po dzisiejszej uroczystości to jest wydanie kartki. Jeżeli ktoś z Państwa będzie sobie życzył, to darmowo proszę sobie tutaj rozdać.